Krowi ogon. Dzień dobry w nowym dniu. Zaczynamy dzisiaj przedostatni dzień w Rzymie. Zaczynamy go też od Palatynu w tle i yy, Circo Maximo na dole. My dzisiaj zmierzamy na Zatybrze, ale zanim dojdziemy na Zatybrze, to mamy kilka e, przystanków po drodze. Pierwsze to jest Ogród Pomarańczy, Usta Prawdy, e, Świątynia Herkulesa, także kościół, w którym są relikwie świętego Walentego, to jest tam, gdzie są Usta Prawdy, mm, dzielnica żydowska, no i Zatybrze. Zobaczymy, ile uda się z tego e, zrealizować. Pogoda dzisiaj dopisuje, już nie pada, jest ciepło, cieplej niż wczoraj, więc zapowiada się całkiem fajny dzień, więc zapraszam. Za tymi murami znajduje się ogród pomara- z pomarańczami, z drzewkami pomarańczy. Wejście do niego tutaj jest za rogiem. Cały ten ogród po, z pomarańczami znajduje się na wzgórzu Awentyn. Tam kawałek dalej przed nami znajduje się chyba taki kościół ze sławną dziurką od kluczy, przez który widać Watykan. Tam jednak nie będziemy szli, bo trochę nam szkoda czasu. Zrobimy szybki obchód po ogrodzie i idziemy do Ust Prawdy. Wejście do ogrodu jest bezpłatne. Przed nami już widać pierwsze drzewka z pomarańczami. Ponoć mówią, że styczeń to jest sezon właśnie na pomarańcze, nie wiem. Dodatkowym plusem tego miejsca jest to, że na wprost mamy taras widokowy. Przed chwilą jeszcze było słońce, teraz znów niebo zaciągnęło chmurami. Ale taki szybki widok. Tam w tle kopuła to Watykan, Tybr i Zatybrze, które będziemy chcieli dzisiaj, po którym będziemy chcieli dzisiaj trochę pochodzić. Ten ogród pomarańczy to kolejna polecajka od osoby, która w Rzymie mieszka i faktycznie widać, że turystów jest bardzo mało. Pewnie latem wiadomo jest więcej, ale i tak w porównaniu do parku tej Villa Borghese, no to tutaj w ogóle tłumów nie ma, jest spokojnie i cała okolica też jest bardzo spokojna. Naprawdę polecam wam tutaj zajrzeć. Jako przerywnik, nie jako główna atrakcja, ale właśnie tak jak może my robimy tą trasę. Circus Maximus, tutaj ten ogród kawałek dalej jest ogród różany, kawałek wcześniej był ogród różany, tylko wiadomo, że zimą on jest zamknięty, a też pewnie ba warto by było latem czy na wiosnę do niego zajrzeć. Tutaj już po prawej stronie mamy Usta Prawdy. Musimy poczekać w kolejce. Swoje trzeba odstać około dziesięć minut i, i jest. Pewnie latem o wiele więcej.
Obok Ust Prawdy znajdują się dwie świątynie. Jedna jest Herkulesa z bardzo dobrze zachowanymi kolumnami. Druga, muszę sobie przypomnieć, komu jest poświęcona, ale też całkiem nieźle zachowana. To, co warte podkreślenia, to to, że to, co na biało widzicie, to jest wszystko oryginalne. Szczególnie bardzo dobrze zachowane, tak pisali w przewodniku, są te kolumny. Tu mamy jakąś rycinę jeszcze. I to jest Tempio di Portuno. Ja spróbuję jeszcze zejść, zajść od drugiej strony, może będzie jakieś wejście, może da się do niej wejść. A od przodu prezentuje się ta świątynia tak. Na wprost znajduje się świecznik Hanukia, który jest zapalany podczas święta Hanuka. A tutaj mamy już odremontowaną fasadę. W tym miejscu też jest dzielnica żydowska, aczkolwiek szczerze mówiąc aż tylu charakterystycznie ubranych Żydów to tutaj nie widać. Najstarszy most w Rzymie, niezbyt długi. Tutaj trochę Tybr wygląda inaczej, jak rwąca rzeka. E, naszym planem jest teraz bezcelowe spacerowanie po Zatybrzu. Nigdzie się nie śpieszymy. Większość rzeczy, które chcieliśmy zobaczyć podczas naszego wyjazdu, już zaliczyliśmy, więc teraz tak naprawdę możemy chodzić i się gubić w uliczkach Zatybrza. Wejście do Bazyliki Świętej Cecylii, a my szukamy jakiejś przystępnej restauracji o przystępnych cenach, bo tutaj to, co na razie mijaliśmy, no to nie powiem, dość drogo. A tak prezentuje się krowi ogon.
Krowi, a nie rybi?
Takie uroki Zatybrza. Jakbyście chcieli wiedzieć, ile zapłaciliśmy za sześć osób, gdzie każdy z nas wziął danie, to wyszło dziewięćdziesiąt siedem euro, z tym, że nie braliśmy takich pospolitych, tylko trochę z kuchni rzymskiej regionalnej. Między innymi ja wziąłem krowi ogon, były i karczochy, i żeberka, więc na łebka wyszło około dwudziestu pięciu euro. Moim zdaniem całkiem przystępna cena, jak na sześć osób, po dwadzieścia pięć euro.
A teraz zmierzamy w kierunku Watykanu. Cały czas idąc tutaj tymi uliczkami Zatybrza. Powiem wam jedno, to Zatybrze pachnie jedzeniem. Może nie prezentuje się jakoś superowo, bo są graffiti na ścianie, ale tu jakby życie zwalnia trochę. Tam w centrum Rzymu wszyscy biegną, dużo turystów, a tu jednak tych turystów też widać. I to nie mało, przy, przynajmniej przy tej głównej tutaj drodze, ale jest spokojniej. Przed wami jeden z najstarszych kościołów chrześcijańskich w Rzymie z trzeciego wieku naszej ery. Góra, wiadomo, nadbudowana na przestrzeni wieków, ale początki to trzeci wiek. Jest to też tytularny, tak jak wyczytałem, kościół polskich kardynałów. Trochę męcząco. Po całym dniu chodzenia jeszcze pod górkę. Babcie już ledwo, ledwo zipią. Ach, my jesteśmy przed fontanną. Też z trzecim ładnym widokiem na Rzym. Tak się prezentuje fontanna, ale nie ona jest tutaj najważniejsza. A najważniejszy jest widok, który jest po tej stronie. Tak się prezentuje widok, który trochę przysłania nam szkoła ambasady hiszpańskiej. Tam mamy ołtarz ojczyzny. Forum Romanum jest teraz zasłonięte właśnie przez tą część. Kolejne przebitki Zatybrza. Pod nami, tutaj w dole, ogród botaniczny. My kierujemy się w kierunku Placu Świętego Piotra. Tu jeszcze raz widok na Rzym. Wierzcie mi, na żywo robi, robi to wrażenie. Kamera jednak tego nie oddaje. Z dziesięć minut drogi od tego punktu widokowego mamy pomnik Giuseppe Garibaldiego, rewolucjonisty i bojownika walczącego o zjednoczenie Włoch. To wyczytałem w Wikipedii, nie to, że taki mądry jestem. No i mamy jeszcze ładniejszy moim zdaniem widok na Rzym, bo mamy prawie pełną panoramę. Jest duża wilgotność, więc nie widać. Tutaj powinniśmy mieć ośnieżone szczyty. Tam trochę widać zarys, zarys yy, gór.
Ah, non saprei. C'è tanto posto, c'è tanto spazio, perché non
Zeszliśmy już ze wzgórza. Tutaj mury Watykanu.
A na mnie już młodsza córa, bo już ją, już jej nogi wysiadły. A my czekamy za resztą ekipy. Ostatni rzut okiem na Bazylikę Świętego Piotra i Plac Świętego Piotra. Jutro czas na powrót, ale zanim wrócimy do zimnej i mroźnej Polski, to jeszcze z rana chcemy się wybrać na wybrzeże, na, do Lido di Ostia, na plażę i stamtąd udamy się na lotnisko. Widzimy się jutro.